No, witam, witam. Siedzę ja sobie na ławce na moim osiedlu, w takim kąciku fitnessowym. Ćwiczę, więc po tych moich trzech udarach łepetyny jestem tak niesprawny, że aż się boję o siebie, co będzie dalej. Codziennie coraz słabszy. O, tam jakaś dziewuszka przyleciała. Też nie, tylko aha, do kosza na śmieci? Na ławkę. Ćwiczę więc, bo się boję, że niedługo będę w ogóle kaleka, nie chodząca, nie mówiąca. I tylko oddychająca bez nóg, bez rąk. Strach się bać. Tak moja mama przeleżała 8 lat na wersalce. Przykuta do wersalki pod kołdrą. No nie 8 lat, ale 8 lat, tak, 8 lat. Karmiono ją, podcierano z przodu, z tyłu. Siostra ta najmłodsza z nas. Mieszkała tam u mamy ze swoim mężem. Mąż umarł wcześniej, ale też mieszkał. Mieszkali w trójkę. Mama było na nią mieszkanie po tacie, ta siostra najmłodsza z naszej trójki, ze swoim mężem, z Jankiem. No tak, idę dalej ćwiczyć, bo szkoda mi dnia, bo jest już, no nie wiem, koło 15 chyba. No za chwilę się będzie ściemniało i będzie, o, tyle będzie z nagrywania. Figa z makiem, pasternakiem. Na razie więc do zobaczyska. A napisz mi tam, co sądzisz o tych moich tutaj zajęciach.